Witajcie serdecznie, z tej strony Rafał i Red Pill News. Witam się z wami po banie. Materiał, do którego prowadzi ten wstęp, jest materiałem wrzuconym dwudziestego szóstego marca. Nie są to zwykłe wiadomości. Pierwsza część tego odcinka składa się z bardzo ciekawego wątku, który polecam obejrzeć. Bana dostałem na tydzień i dzisiaj ten ban zszedł. Oczywiście został usunięty materiał, jeden z wcześniejszych, a odwołania do YouTube'a nie podziałały. Nie miałem wam jak dać znać z wyjątkiem komentarza, który napisałem pod ostatnim filmem, ale pewnie duża część z was go nie widziała, więc zapraszam serdecznie na ten zaległy odcinek. Tak jak mówię, chociażby ze względu na pierwszą jego część, myślę, że na pewno się nie zawiedziecie. Link do całego materiału oczywiście będzie w opisie i komentarzu przypiętym pod filmem. Zapraszam serdecznie. Ja już zacząłem pracę nad kolejnym odcinkiem, jutro będę go kończył. Nie wiem, czy będzie wieczorem, czy później, to się okaże, bo w tym nadchodzącym odcinku jeszcze ponadrabiam co trzeba, a dalej lecimy z eksperymentem, ale to już wyjdzie w praniu. Zapraszam Was teraz na odcinek zaległy, ale przede wszystkim na jego pierwszą część, która wyjaśni, o co chodzi w skrócie P E A D. Pamiętajmy, odrzućmy strach. Strach to trucizna dla duszy, strach to mała śmierć, a wielkie unicestwienie stawię mu czoła. Bosęga, czyli uziemienie, bardzo korzystne dla ciała, polecam praktykować i zachęcam do odwiedzania bloga Lechickie Odrodzenie autorstwa Czcibora. Ja zapraszam Was teraz na właściwy materiał, który, przypominam, znajdziecie na Rumble i T V Suwerenni. Życzę Wam miłego dnia, jeśli oglądacie rano, spokojnego wieczoru, jeśli oglądacie później. Niech Wam się darzy. Sława bracia i siostry. Where we go one, we go all.